Kto z Was chciałby dostać taki zestaw do montażu odbiornika krótkofalarskiego Lidia na 40 metrów? No, kto chciałby, to zapraszam na film. Dostałem dwie płytki takie elektroniczne do montażu. Na jednej zrobiłem odbiornik, a równolegle składałem zestaw takiego odbiornika. Właśnie dla kogoś z Was tak zdecydowałem, ponieważ nadchodzą Mikołajki, więc będzie można go otrzymać. W ogóle przepraszam Was za oświetlenie, bo prowizoryczne tylko jest, jak widać lampa z jednej strony. Wstrzymałem się w tej chwili z filmami nowymi, bo mam mikrofon przewodowy, używam, no i zawiesiłem sobie nadmiar na lampie i poszedłem po prostu do stanowiska razem z lampą. No, także jest jedna, więc czekam już półtora tygodnia na nową lampę. A co trzeba zrobić, żeby ten zestaw dostać? Klasycznie, jak to umie. Być subskrybentem tego kanału, jak i drugiego kanału, to właściwie pustego na razie, Migawki o fotografii. Linki będą pod filmem i napisać w komentarzu, dlaczego chcielibyście otrzymać ten odbiornik. Za tydzień, 7 dni po opublikowaniu tego filmu wybiorę sobie komentarz. To nie będzie losowanie, bo nie można robić losowań, który najbardziej mi pasuje, podszedł, że tak powiem, i ta osoba taki zestaw dostanie. Mam nadzieję, że to jest wszystko, że czegoś nie przegapiłem. I są dwa potencjometry, oprócz potencjometru głośności jest też potencjometr, taki tłumik wejściowy, bo się jednak może przydać. Także pozostało tylko zmontować to z tych wszystkich elementów. Są elementy już dobrane, są dławiki gotowe. Tutaj jest w takim woreczku jeszcze dodatkowo w środku, pokazywałem to na filmie, już elementy do filtra wejściowego wysortowane z woreczka innych elementów, żeby były odpowiednio dobrane. Także kto chce, proszę napisać w komentarzu, a do kogoś z Was ten odbiorniczek pojedzie. Wysyłam tylko paczkomatem na terenie Polski. Trzeba będzie się do mnie odezwać na maila i ktoś ten odbiorniczek dostanie. Także pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, a ja czekam dalej na nową lampę, bo stoję z filmami. Hej, hej, cześć.